Mnie też, ty!
Prowadzi.
Ale żeby cię nie pojebało, ty! Oczarować.
Trzeci sutek wystarczyłby.
No to dobrze się składa. <laughs> Nie, ale co musi mieć? Tak, nie masz takiego, coś takiego, a najważniejsze, oczy, nie wiem, uśmiech, wiesz. Masz jakąś taką cechę taką, która cię zdobywa, że...
Nie, nie. Ja mam po prostu dość facetów na jakieś najbliższe parę lat. Mam nadzieję, że się nie zakocham <laughs> w najbliższej przyszłości.
Co masz? Dostałeś kosza? Bo boli ci serduszko, co?
Tak, boli mnie serce. Po prostu mam dość dużo.
Tak cię skrzywdził, ile to trwa?
Sama siebie skrzywdziłam. Na chwilę.
Ale czemu sama siebie skrzywdziłaś?
No to tak wyszło, po prostu.
Sprzedałaś się za na dupę, za reklamę.
Za werdismę, no dupę, werdismę, werdismę.
Nie, ale... A to był taki chłopak z Tindera, czy...
Nie, to był mój chłopak. Była moja miłość po prostu.
Życia?
Tak, życia.
I on... A wiedziałaś, że nic z tego nie będzie, ale i tak się oszukiwałaś.
That's the point.
Ej, ale czy to jest warte, kurwa? W sensie to jest, wiesz, że to nie jest warte.
Nie jest warte, dlatego teraz się zajmuję sobą i dobrze się bawię.
A jak długo już jesteś singielką?
No od stycznia, no jakoś styczeń, luty, tak myślałam, no.
I do kiedy byś chciała jeszcze tak być singielką?
No jak najdłużej. Póki siebie samej nie ogarnę do końca tak, jakbym chciała, to nie chcę nikogo więcej mieć na barkach po prostu.
A sorry, tak... Okej, ale tak ryzykownie zadam pytanie. Miałeś depresję lub masz jakieś takie problemy psychiczne?
Nie chcę się wypowiadać na ten temat.
Okej, dobra, dobra.
Po prostu teraz jestem w momencie, w którym się dobrze ze sobą czuję i cześć widzowie.
Nie. Nie. Zdrada? Nie, to nie jest zdrada. Mi się wydaje właśnie, że mam wrażenie, że kobiety czasem zbyt, zbyt jakby nie widzą innej możliwości oprócz jednej, wiesz, jak się uprą na jedną, to będą kurwa walczyć i walczyć, nie? To jesteś taka?
Ja nie walczę.
No dobra, no ale walczyłaś.
Jestem sama.
Ale w końcu musiałaś odpuścić, wiedziałaś.
Tak.
Dobra, no.
Oczywiście jak na wywiadzie.
Tak, jestem dziennikarzem.
Super, zajebiście.
Grube wywiady. Z tej strony Filip Grochala, KryptoGej. No dobra.
Ej, ja chcę poczytać komentarze. Widzowie, macie jakieś pytania do mnie? Wiem, że się nie znamy, ale może. Nie jest mi przykro, nie jest mi przykro.
Musiałeś powiedzieć, że szukasz chłopaka na małe widzimisię.
Ej, czemu wy mi po nazwisku? Nie mam cycków, kurwa, to nie pokażę.
Chociaż zna swoją wartość. Nie ma topego.
Ile na stop?
Ile wypiłaś?
3 piwka.
Okej.
Nie jest ze mną źle chyba.
A jaki znak zodiaku masz?
Nie powiem, musicie zgadnąć.
To będą wszystkie wymieniać, w końcu powiem.
Dobra.
To bez sensu.
Jestem wodnikiem.
Wodnik. Za ładna na singielkę to są. Ale masz, szczerze mówiąc, masz bardzo czarujące oczy.
Tak wyszło.
Ja uważam, że oczy... Nie, w sensie...
Dziękuję. Ja się czuję, przepraszam, podkreślmy, że dostałeś kosę.
No ja wiem. Ja jestem z tym dumny, się cieszę. Ja się cieszę, ja jestem, wiesz. Bo mój content polega na tym, że muszę dostać jak najwięcej ilość koszy. Bo wiesz, ja uważam, że podrywanie dziewczyn z imprez jest zbyt takie przeruchane, ale kosze łapać, to jest, wiesz, to jest taki cel, który zazwyczaj ludzie nie wiesz. Ludzie bardziej się fokusują, ile oni poderwą, ile oni przeruchają, ile przelizą, nie?
Nadajesz się na streamera. Podoba mi się gadka, mogłabym to oglądać. Nie wiedziałam, nie znam cię, ale cieszę się, że poznałam. Będę oglądać.
O kurwa, ty mi słodzisz.
Po co te tunele? No mam już je od 6 lat i jakoś tak chyba ze mną zostaną.
Ale nie chcesz później, bo pamiętasz na przykład Marcysia bardzo się jarała tymi tunelami, a później se zszyła uszy.
Okej. W porządku.
No bo ty wiesz,
Jakbym miała taką decyzję, takie swoje widzimisię, swoje zmiany, swoje takie jakieś, nie wiem.
a nie bo, ale okej. Ale myślisz, że ci się znudzą tunele?
Póki co nie myślę, ale nie wiem, kurwa, życie jest obrotne.
A jak długo masz?
<laughs> No szósty rok leci.
Ja też całkiem obrotny jestem.
O.
Już pierwsze piwo piję. I jeszcze jagerbombę piłem.
No to tak właśnie chciałam powiedzieć, że już widać, jak już większej ilości.
A możemy usiąść jeszcze na chwilę?
Pewnie.
Bo ja nie lubię stać. O! Tam są dla nas leżaczki, idealnie.
Kontencik.
Na chwilę sobie usiądziemy. Idź tu, idź tu, żeby było cię lepiej widać.
Dobra, dobra.
Sorry, z trzech korzystacie czy z dwóch?
Nie no, bierz.
Dwóch.
Śmiało. Dyszka za godzinkę.
Ale nie oddaję.
Nie, pierdolę. Agata. O czym gadaliśmy wcześniej? A, o.
Nie wiem, już nie pamiętam.
Nie, nie będziemy robić kisosa, bo mi dała kosza, już jest zatwierdzone, widzowie.
Ja bym to chciała gdzieś kiedyś obejrzeć, ale...
No, mogą być szoty, ale to byś musiała coś niesamowitego. No, twojej reklamy na pewno będą szoty, ale...
No super, to się cieszę.
Dobra, czekamy na gumę flamaster popite WD. No nie. Możemy zrobić szybki, szybki to czy to. O.
Ale masz widzów 14-letnich chyba. Straszne rzeczy piszą.
Nie dodawaj im. Max 9, ty. Wakacje, za niedługo ich nie będzie, spokojnie, za niedługo będzie 100 widzów, jak kurwa wakacje się skończą, także spokojnie.
Cześć widzowie.
Ale nie chciałabyś ich adoptować może?
Bo ja jestem kochaną osobą, ja mogę, ja kocham dzieci. Mogłabym być przedszkolanką.
Kocha was widzowie. Kocha was. A wy takie rzeczy. Ja mam 46. To właśnie, no, powiem tak.
No widzisz, co tu się dzieje.
Oni się przyznają do swojego wieku, ja właśnie nie wiem, kto jest bardziej cringe. Bo wiesz, jakbyś miał 14 lat, to jeszcze można wybaczyć, że jest takim cringe'em. Ale jak piszę, że na przykład ile jesteś w stanie wsadzić, kurwa, kutasu? 2 czy 3? No to kurwa sam za siebie, kurwa, mówisz, no, wariacie. Nie.
10 lat mam, adoptuj mnie.
Nie, powiem ci tak. Bo ja muszę cię nauczyć Twitcha, bo pewnie nie znasz jeszcze tego świata.
No nie bardzo, wcale.
Ogólnie świat Twitcha jest na tyle piękny, że każdy jest anonimowy i pisze rzeczy, które nigdy by nie powiedział w twarz.
No rozumiem. Haters gonna hate. I love you.
Tak jak Murański. Wstawaj, wstawaj. To, co nie powiedziałeś mi w twarz, nie powiedziałeś mi nic. Czy coś takiego było. Pamiętasz?
Nie pamiętam.
Oglądałeś? No, nie oglądałeś. No to nie powiedziałeś mi w ryj, o. Kiedy gruba przyjdzie, ale to nie, to gruba to jest moja przyjaciółka, wiesz o to.
Okej, dobra.
A ile ważysz?
Nie powiem tak na live.
Ja ci powiem, ile ja ważę.
No, malutko.
60, 64.
A ile masz wzrostu?
1,65 m.
Bardzo malutko. To tak byśmy się zgrali.
No o, a ty to kurwa Big Mami.
No.
Dobra, ile wzrostu?
1,76 m.
Uuu, wysoka. Myślę, że 45 kilo. Może nawet mniej, 40.
Nie, trochę więcej. Tak plus minus 1, 2.
Tak? O, widzowie. Anoreksja, to mi się podoba.
Nie mam anoreksji. Daj spokój, po prostu co zjem, to od razu ze mnie wychodzi.
Ja wiem, to jest
Szybka przemiana materii, tak.
szybka przemiana materii i to się ektomorfik się nazywa.
Nic tylko zazdrościć.
Znaczy, to jest fajne, ale jak chciałabyś zbudować masę, to jest ciężej.
Nie, nie chcę chyba.
O kurwa, ty, ale...
Ja się sobie podobam. Nie jest źle.
Ale ile by się wyceniła? Ja na przykład się wyceniam na siebie 7 na 10, ale mam potencjał na 9 na 10. Broda, tatuaży więcej, bo ja mam trochę tatuaży mam. Przywalić na wadze 20 kilo, taka wiesz, atleta taka, budowa atlety.
Ale czemu się oceniamy na skalę? <laughs>
A na co, na kurwa śledzie mam się oceniać? Na co?
Nie wiem, no. Ja się mogę, no dobra, no to jak już mamy się oceniać, to ja skala jest od do 10, tak?
Dobra. No.
No to 10.
Ale to ego, ty.
Jak ja sama siebie, to no.
Ale ego top, ty.
No nie ego tobie, po prostu znam swoją wartość, no.
Ty, chodziłeś na Tindera?
Zdarzyło się.
Nie, w sensie chodzi mi o to, że ja tak, w sensie to ja nie mam tak, że mam słabą samoocenę, ale <clears throat> nie, bo ja uważam, że powinno się jak najlepsze mieć zdanie o sobie, ale uważam, że też trzeba być sprawiedliwym i uważam, że wiadomo, nie każdemu się dopasuje, bo jedni wolą bardzo chudych ludzi, drudzy bardzo grubych, wiesz.
Nie no, przesadziłam trochę, fuck off, kurwa. Ale ja nie chcę o sobie myśleć źle, bo czemu miałabym to robić?
Ja nie myślę źle o sobie, ale wiem, że mogło być lepiej.
Dlatego powiedziałam o tych skalach, czemu oceniamy się w skalach i czemu oceniamy się w jakikolwiek sposób, jakby... No i żyjemy w świecie, w którym wygląd ma znaczenie, ale nie jest ważne.
Żeby mnie... No bo...
Rozmawiamy teraz i bardzo dobrze rozmawiamy, bardzo fajnie rozmawiamy i to jest jakby tutaj kluczowe.
Ja w ogóle jestem przeszczęśliwy, że w końcu już kosza dostałem, bo już można było czekać, ty.
<laughs>
Ja rozumiem, ale spójrz na to, że jakby każdy myślał o sobie, cześć. Że jakby każdy myślał o sobie, że jest 10 na 10, to by nie miał powodów do zmian. Kumasz? Ja uważam,
Dlatego ja wyglądam tak samo od <laughs> kurwa chuj wielkiego czasu. Jakby nie, chodzi mi o zmiany wewnętrzne. Zmiany wewnętrzne na lepsze, no to bywają i bywają dalej i ja dalej nie uważam, że jestem idealną osobą.
ale zewnątrz... No.
Ale nie narzekam. I dychę dalej bym sobie dała. I myślę, że jak da się wykroczyć poza dychę, to to zrobię. Po prostu.
Ale powiem, wydaje mi się, że pomimo, że jesteś bardzo chuda, no i nie będę ci ujmować, ale no piersi nie odziedziczyłaś Afrodyty.
No kurwa, fuck off.
KOZLO92 AKA Laga Dominator.
Ale czekaj. Dobra, Filip, zluj szele, frędzlu.
3 złote.
Na ten, co, bo jak ty potem będziesz narzekał, że kryptogej, dzięki bardzo za trójaczka.
Dobra Filip, zluzuj szele frędzlu, na C ten pseudopodryw, jak i tak potem będziesz narzekać, że nic nie zarwałeś kryptogej.
Dobra. No jakby... Czekaj, bo już nie wiem, co mówiłem. No i wyjebał mnie z rytmu. Coś o tych piersiach, ale...
Uważam, że nawet pomimo tego, że nie masz jakiejś talii osy, że jesteś niesamowita z figury, to uważam, że masz branie, bo jesteś piękna z urody twarzy. A uważam, że twarz jest w moim mniemaniu najważniejsza.
Dziękuję.
No chyba, że laska jest gruba, to nawet na to nie patrzę, nie? Czy jest ładna twarz, czy nie.
Straszne.
No to straszne rzeczy, ale to jest, wiesz, to jest ludzkie moim zdaniem.
Straszne rzeczy.
Jesteśmy takimi trochę zwierzętami. Wybieramy, który samiec lub samica będzie nam odpowiadać, nie?
No pod siebie, no Boże. Nam, a niekoniecznie połowie świata i jakby mówisz to przed 729 osób to ogląda i no nie wiem, tak sobie powiedziałam.
Ale nie,
Po prostu to jest strasznie przykre.
powiem ci tak, Agata. Nieważne ile to osób ogląda, bym ci powiedział to samo poza streamem, czy teraz.
Okej, rozumiem.
Ja zasadniczo jestem bardzo szczerą osobą.
Mamy inne poglądy na świat trochę.
Na tyle szczerą jestem osobą, że właśnie nie powiedziałem twojej, wiesz, figurze i tak dalej, bo mógłbym sobie to darować, ale jednak powiedziałem o tym, bo no ja mówię to, co myślę, nie? Ja uważam, że jakby każdy taki był, to chociaż ludzie by nie mieli różnych takich, w sensie by byli zgodni.
Wilczek. 3 złote. Stary, co mam zrobić, jest sobota wieczór, a ja siedzę w domu, chcę iść na piwo, a nie mam z kim, smutna buźka, to jest przykre.
Czekaj, stary, co mam zrobić? Sobota wieczór, ja siedzę w domu, chcę iść na piwo, a nie mam z kim. To jest przykre? Stary, bierz piwo i pij ze mną. Na chuj ci wychodzić z domu, w pizdę dostaniesz. Jakieś szmulce będą cię naciągać na alkohol. Pierdol to, byku. Siadaj, kurwa, wygodnie w kanapę, rozgość się, kurwa. Nikt cię nie będzie nakręcać, ani nic. Na chuj ci, kurwa, chodzić na imprezy. Wydasz 4 razy więcej. Dobrze mówię, no nie? Możesz za darmo na imprezie być u mnie. Agatka, dzisiaj wygadana jesteś wyjątkowo.
Co? Nie jestem zawsze wygadana.
Właśnie widzę. Dobrze idzie. <laughs> No dobra.
Ale się trochę stresowałam na początku, ale przyszłam, wróciłam, jest lepiej.
A teraz? Jest chillera, no? Dobra, nie jest git. A tańczysz? Lubisz tańczyć?
Lubię tańczyć.
Jaki styl tańca?
Nie wiem, chyba po swojemu. Nigdy się nie zagłębiałam w żaden styl muzyczny.
A, czyli... Okej. A umiesz twerkować?
Czym? <laughs>
Firmą?
Pomogę.
To pokaż jak twerkujesz firmą.
<laughs> Werdisme. Nie. Już było raz, już więcej tego nie powtórzę. <laughs>
Agata, uważaj na Filipa. To jest podrywacz, kryptogej, ćpun. I ma na swoim koncie wiele groszy, koszy, bo pracuje jako śmieciarz, więc można od niego...
Koszy.
Nie. Ładnie pachnę?
Nie, bardzo ładnie pachniesz, tak.
A? Chłopie, widzisz to? Jedyny zapach jaki... Ale tak jakbyś oceniła mój zapach dzisiejszy, taki...
To już widzę czwarty raz, kurwa, już mnie to wkurwia.
Co?
Powiedz, że masz mikropenisa, zapytaj, czy to akceptujesz. Czwarty raz to widzę, już mnie to wkurwia.
Ale ja już dostałem kosza, mordo, ty.
No właśnie.
Ty już, kurwa, 20 minut wstecz powinieneś, kurwa, być. Ale... No, dobra. Bo i... A chuj, po co ja będę pytać o to? Głupi jesteście. Ja mam wrażenie, że ludzie, którzy nigdy nie ruchali, myślą, że penis ma jakiekolwiek znaczenie. W sensie ma trochę.
Powiedziałeś, że masz 9-letnich widzów, także...
No ja wiem, ale jakby, dobra widzowie, wytłumaczę wam i ty możesz potwierdzić, okej? Bo miałeś chłopaka dłużej niż tak, na dłużej, okej. Nie jesteś dziewicą, no raczej nie, no. Ogólnie, to teraz lekcja.
Dziękuję, ładne pazurki widzę tam.
A pokaż, bialutkie, takie basic. Dobra, widzowie, notujcie. Wyciągnijcie notatnik, długopisy i notujemy. Ogólnie cipka, tak, cipeczka. To co kobiety mają. Albo wy. Nie wiem. Ogólnie jest na tyle inteligentnym organem, który dopasowuje się do peniska. Kumasz? Ona ogólnie jest elastyczna.
Stary.
Co, no chciałem jej tak ładnie.
<laughs>
Co? A źle mówię? Dobra, Agatka wam powie, dobra.
No tak, w szkole się nie dowiecie tego. W szkole się nie, ja nie będę się...
No to wytłumacz, no ty notuj, no dawaj, powiedz, jak jest skonstruowana, jak? No, słucham.
W szkole się nie dowiedzą, możesz kontynuować.
No co, stary, przeszkodziłaś mi tutaj w lekcji.
No bo co? <laughs> Jak przyszliśmy z tematu, kurwa, nie wiem, paznokci do cipki. <laughs>
A to ma akurat duże znaczenie, bo na przykład ładne paznokcie lepiej wyglądają na czyimś penisie.
Okej. Straszne rzeczy.
I na przykład długie paznokcie nie są wygodne w niektórych czynnościach, na przykład podcieraniu chyba. Nie? Czy to nie jest problem? Bo zawsze się zastanawiałem, czy...
Nie. Ja mam swoje paznokcie.
No ale ty masz króciutkie, ładne, a że naturalne to bardzo szanuję, bo zazwyczaj to wiesz, żelowe sobie pierdolnie i chuj, nie?
Ładne? Tak.
I co miesiąc.
Ja mam pomalowane raz, patrz, jeszcze widać, że są takie...
No, widać, że jeszcze,
Takie, wiesz, przed wyjściem. <laughs>
że jeszcze ta farba ze ścian nie zeszła.
Tak.
Całkowicie.
Sama malowałam pokój. Z Kacprem, który też tutaj jest. Że poradna. Ostatnio, bo się przeprowadziłam do nowego mieszkanka.
Ja właśnie szukam, mam 2 tygodnie. Mam przejebane.
Tutaj? Powodzenia, kurwa.
No, ja wiem, ja wiem.
Tak. Pizda ogień.
Znaczy, ja wiem, ale oni nie wiedzą, ale ja mam przejebane.
Ładna, ale ma krzywe jedynki, wcale nie.
Nosiłaś aparat?
Nie, nigdy.
Czekaj.
Bardzo ładne proste zęby mam, przestańcie.
No. No ładne ma.
<laughs>
Ładne ma, ładne. Ja będę mieć. Szkoda, że nie mieszka blisko Gdańska, ale by wszedł i pokazał ci, co to jest podryw. Ej, a gdzie? Co tam?
Prowadzimy streama razem, chodź.
To ona mnie podrywała jak coś. Serio? Sama się do... Sama.
Kosza dostałeś przecież.
No dobra, ale to ty dzwonisz do mnie, a nie ja.
Halo, dzień dobry. Co się dzieje? No nic, gadamy.
Ona stwierdziła, że chce...
Kasia oblała się pizdą. Sorry.
A, nie przejmuj się, on jest bardziej mokra niż wcześniej. No tak, no ja do kosza dostałem, więc...
Ja pierdolę, ja idę do chłop. A i tu jest leżak.
O, ale niewygodnie. Ej, bo masz mokrą... Oko Saurona jest mokre.
Chyba twoje, chłopie.
No patrz.
Vertisme! A dobra.
A to jeszcze raz!
Zamieniam?
Bo nie nagra.
To ja idę tu. Jak tam, co się dzieje, bo ja jestem ciągle tutaj.
No co, no chciałem sprawdzić, czy pokazuje Filip.
I jestem ciągle tu.
Co tam, Blondie?
Nic. Nie wiem, co powiedzieć.
Podobają ci się ludzie egzotyczni, czyli czarnoskórzy, Azjaci, Romowie.
Ja ci Kasia są. No? Tak.
Tak, ale wolisz od Polaków?
Jakbyś miał...
Jakby Europejczycy są bardzo podobni, jakby nie rozumiem pytania.
No, a Afroamerykanie to są Europejczycy, tylko kurwa z ciemniejszej strony.
No jakby wyróżniłeś tylko Polaków, jakby.
Nie, powiedziałem...
Tak, powiedziałeś, a co oni mają do Polaków?
No dobra, to od Europejczyków.
Jakby zależy od urody.
Weed.
Stary, ja teraz streama prowadzę.
Widzowie, Weed dzwoni. Typiara ma podpisanego chłopa Weed. Kumasz to? On nie ma imienia, on ma Weed. Weedy, taka ksywa.
A wiesz, jak ja jestem u niego? Też weed.
Brzmi?
Weed.
A, Weed.
Czekaj.
Ciekawe.
No. Co? Co? No potem pogadamy, bo streama prowadzę. Potańcz sobie, streama prowadzę.
Ile za sztukę, ty?
No
My chcemy kontakt od Withera.
Pierdolisz.
Ona prowadzi, normalnie.
Tak, ja już się czuję prowadzącą razem.
Ona ogólnie już jest streamerką, kurwa.
Współprowadzącą. Tak.
A ten, no właśnie.
O Jezu, siema, ja byłem wczoraj na live'ie u ciebie, na Twitchu, ale pewnie nie pamiętam.
Siema, mordo, czekaj. Ale w sensie, że tutaj byłeś, czy oglądałeś?
Nie, że byłem i w ogóle.
No siema, mordo, a co ja mam? Chcesz przyjść pionę, czy co ty chcesz?
Pogadać.
Dobra, dawaj.
No siema.
Dojebany wąs, mordo. Ile zapuszczałeś?
Tydzień. Nie, półtora tygodnia.
Zajebiście, siema. Ty nie zapuszczasz wąsa?
Jeszcze nie. To rzadko rośnie.
A kiedy? Mój też, patrz, kurwa. A ile macie?
Ja mam 22.
Ale ja bym wolał, żeby mi w ogóle miał.
Mam 22!
Ja wolę mieć słaby zarost niż mocny w ogóle.
Nie ciśnij mnie.
A to czemu tylko... Ej, bo teraz jesteś... Kojarzysz Izaka?
To ten od
Piotr Izak Skowyrski.
A co w związku z tym?
No, teraz jesteś podobny do Izaczka.
Nieprawda, on inny jest.
Jeszcze ci dziecka brakuje pod pachą.
On ma dziecko?
No, ma córkę.
A skąd wy tak to ogarniacie?
No bo ja śledzę Twitcha.
Mam internet.
A jak się bawicie dzisiaj?
Dobrze.
Dobrze.
We dwóch przyszliście, czy gdzie?
Nie, jeszcze z koleżankami.
A ty tutaj chyba codziennie nagrywasz.
Co ja robię?
Codziennie prowadzisz live'a.
3-4 razy w tygodniu.
Jest.
Dzisiaj ostatni...
Ale to chyba w tygodniu tu nie ma ruchu w ogóle ludzi.
Dlatego na elektryków jestem piątek, sobota, a w Sopocie jestem na przykład niedziela, czwartek. Gdzie? Jak się bawicie?
Essa? Wider?
Siema. Lecimy.
Ty nie wyglądasz jak weed podpisany.
Wiesz, to jest moja incognito tożsamość.
Ja, ksywa, ja też. Ja koks jestem jak coś. Koksik. Ja jestem taki gorący, spróbuj ode mnie od. No to spróbuj, kurwa.
Myślę, że może być ciężko.
Fukaj? Fukaj ty.
Dzisiaj nie wziąłem tej kurtki, bo
Co?
Dobra, idziemy tutaj. Popa, widzowie.
Dobra, ja też.
Buziaki.
Czekaj, już ci ogarniam.